Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, nie mogłem was zostawić bez Extrema. Tak, jak ja, ale ja dbam o widzów. Bierzemy pierzynę. Robimy takie, tak można powiedzieć, takiego, kurde, uspokój się. Takie jakby speedruna. Bierzemy mapę. Nawet nie musiałem z nim robić tej codziennej wymianki, że ja idę tędy, on tędy i mamy święty spokój. Dobra, oczywiście te głupie cutscenki. Tutaj tego nie ma. Tego też nie. Widziałem cię, Rod. Ty krzywolągu jeden. Jesteś krzywolągiem, psycholem i jeszcze nie wiem, jak macie inaczej nazywać. O, tutaj tego też nie ma. Gdzie to jest? Też? Pluszakiem cię pocisnę. Te perfumy, z tego co zdążyłem zauważyć, one głównie występują w czarnych samochodach. Dobra, dostał. Uff. Gdyby nie dostał, to byłby to zapewne mój koniec. Uff. Bardzo mi się podoba to, że mogę go ciągle rzucać w głowę i on ciągle ma jakieś zawroty przez to. Czy perfum jest tutaj? Gdzie jest perfum? Tutaj, tu jest, dobra. Czy możesz troszkę przestać? Nie mam czasu na eciepecie z tobą, Rod, a ty kurde ciągle mi przeszkadzasz. To do środka.
Jay, help me out of here, please!
Szybki drop i do cyrku. Oby mi szczęście siadło i wyleciała karta za pierwszym koszem. Które strony? Staj, dobra. Szybki manewr wymijający, który pozwoli uniknąć mi zabawy w kotka i myszkę z tym dziwakiem.
Dobra, za drugim koszem też git.
Welcome to the secret lair. I am the king.
Jay, help me, please.
Dobra, z nim robimy ecie-pecie.
How? It's not possible. What's up, Jay?
A z nim też robimy ecie-pecie.
I have a rare piece that I found out there. Surely
Tym razem nie chcę wyrzucić tego perfumu, bo tak sobie skraszowałem poprzednią grę.
you bring me something pretty, I'll give it to you. Super cool. Sure. I could do something with this.
Dzięki. Dobra, mamy to, mamy to. Tutaj sobie na chwilę wrzucę. O tą. Balzgan. Rod. To jesteś. Pif, paf.
What will the ice cream maker want from me?
Stąd zabieramy Dorknoba. Dorknuba. To jest Dorknub. To jest Dork Knob, a nie noob. Ale na końcu piszę słowo ny-ob, a nie ny-o-ob, więc teoretycznie i tak to jest noob. Czyli jedno i to samo. Drun, drun, drun. Kocie żarcie dla Roda. Choć nie zasłużył, to i tak dla niego to nie będzie. Za mało dzieci porwał w ostatnim tygodniu. Właśnie, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale to jest zdjęcie pewnej kobiety. I to samo zdjęcie jest na nagrobku, który jest na cmentarzu. Nie, to ja go akurat nie miałem wyrzucać. Ale jestem kretynem. A ten swoje. Mam hak. Ciebie trzeba z powrotem uspać.
What will the ice cream maker want from me?
Weźmy to, bo to się nam przyda teraz. Zieloną piłeczką go uspaliśmy, czyli będzie bonusowo. Parę sekund. Co to było? On niczym Need for Speed 1 wygnał się do przodu. Jeszcze sobie chyba kręgosłup po drodze złamał. Jak on siedzi, jakby miał złamany kręgosłup. Boże.
Dzieci, dzieci, młodzi ludzie, nie róbcie tego w domu, to co teraz zrobi Jay. Banzai! Puf! Oj, nie tak. Puf. Niech Rod sobie gdzieś tam idzie. Ja mam Roda gdzieś. Coś sobie otwieramy. I idziemy. Dobra, on znów zaczyna nas gonić. Szybki manewr. Bierzemy balzgan.
Jay, help me out of here.
Uf. O, poskładaliśmy go ponownie. Gdzie jest to gówno? Gdzie jest to ten Alan coś? Tu jest. Ten, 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 ten. Nie no dobra, nie będę śpiewał tej piosenki Roda, bo to jest piosenka, która sprawia, że dzieci się znikają z mojej okolicy.
Jay, help me out of here.
Czy mam wszystko? Nie, chwila, nie, muszę jeszcze raz pojechać do tego. Muszę jeszcze raz pojechać do... jak to się nazywa? Na cmentarz. I dopiero potem, no, i dopiero potem do kina. Chodź, chodź, koteł, chodź. Boże, on tu idzie. Bierz tego kota i spadaj. Nie wchodź tu. Do kina. Czy mi się uda przejść tą grę bez ani jednej skuchy? Bo bym teraz tylko tego nie wykrakał. Boże, on już tu idzie.
Chodź, chodź, chodź. Trzeba zrobić ci manewr wymijający.
What will the ice cream maker want from me?
I cmentarz. Dobra. Mamy wszystko, co trzeba. Chyba. Na pewno mamy?
Jay, help me out of here, please!
Nie no, chyba mamy. Świeczki ze sobą zabierałem, tylko gdzie one leżą, to nie mam pojęcia.
What will the ice cream maker want from me?
Strzel do niego! Nie umiem trafić, mam zeza. Gdzie są świeczki? Przecież bez tego nie odpalę tej bomby.
Jay, help me out of here, please!
Patrz, świeczek nigdzie nie ma. To jeszcze na stal muszę pojechać jeszcze raz. I zbadać, czy na pewno nie zapomniałem zabrać jednej rzeczy. I zbadać, czy na pewno jeszcze czegoś tu nie zostawiłem. Aha, ja tego w ogóle nie wziąłem! Dobra.
What will the ice cream maker want from
Rod, pozwól, że cię pożegnam. Dobra, nieważne, już się pożegnał sam. Tylko już nie mam usypiatora na niego. Trudno. Wchodzimy do środka. Bierzemy to, co nasze. Czyli playersy. Otwieramy tą dziwną klapę, która jest tam na dole. I spadamy stąd. Weir, hop. Mamy to.
Jay, help.
Cmentarz. Dobra. Oczywiście to jest ta głupia animacja, w której on ma jakiś posrany uśmiech.
O kurde! Jakim cudem on się tam znalazł? Zamykamy mu drzwi.
Jay, help me out of here, please!
O, idealnie, idealnie. Jeszcze się pomodlił. Przynajmniej kulturalny jest. Co mnie tak laguje dziwnie? Muszę go zgubić. Podnosimy do oknoba. Wchodzimy do kościoła. Bierzemy to i mamy to. Widzowie, mamy to.
What will the ice cream?
Mamy to! Udało się.
No ice And if I jump with the fan running, I won't hurt myself!
Nie wiem, dlaczego ona jest taka głupia. Miała okazję się uwolnić od tego dziwnego lodziarza, a wolała zostać. Ach, dobrze, widzowie.
Charlie,
Ja wam dziękuję za ten. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało.
don't understand how it could happen.
No, powiem, że łatwo nie było, ale na farcie mi się to udało. Dobrze. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć.